Twój ruch.
Mnie strasznie uderza stopień nowomowy i hipokryzji pana posła, szczerze mówiąc, bo była, była mowa o barbarzyństwie reformy emerytalnej, była mowa z drugiej strony o tych postulatach gospodarczych PiSu, takich powiedzmy sobie bardziej wrażliwych społecznie, tak?
To jest nowa mowa?
To jak się PiSowi i panu posłowi współpracuje z, z zadeklarowanym, zdeklarowanym liberałem Jarosławem Gowinem, e, który nomen omen poparł e, ustawę, reformę emerytalną, bo wydaje mi się, że e, zbieżność imion e, posła Gowina i prezesa Kaczyńskiego to jest chyba troszkę za mało, prawda?
Dużo za mało. A dlatego też ta umowa nie dotyczy żadnych rozstrzygnięć związanych z kwestiami, o których pan mówi. My będziemy mieli reprezentację parlamentarną, a która przeforsuje to ustawodawstwo społeczne, o którym mówiłem.
Jaro...
A umowa z panem posłem Gowinem dotyczy głosowania do Sejmu i głosowania prezydenckiego.
Jeżeli, jeżeli coś nie dotyczy pewnej spójności programowej, tak?
Tego dotyczy. Niczego innego, jeżeli pan jeszcze tylko pozwoli, bo chcę panu coś powiedzieć, o czym pan nie wie. Niech pan, niech pan, niech pan, niech pan posłucha.
Bez wybuchów, bez wybuchów tylko proszę.
A lecieliśmy tutaj do Krakowa z panem posłem Gowinem razem samolotem, ale nie zdążyliśmy rozstrzygnąć kwestii, o które pan pyta.
O Jezus Maria. Życzę...
Były one między nami naprawdę kontrowersyjne.
Życzę zawsze tyle samo startów, co lądowań, panie pośle.
Też na to liczę.
Natomiast, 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 przepraszam, jeżeli nie chodzi o spójność ideową i spójność programu, to rozumiem, że chodzi koniunkturalnie po prostu o słupki i punkty procentowe, tak?
Mamy młodzieżówkę partii Jarosław.
Nie, nie tylko. Jest specjalna komisja programowa, a która ma uzgodnić pewne minimum programowe między nami i mam nadzieję, że przed wyborami to się stanie.
Wie pan co, jak, jak pan mówi o komisjach, ja jestem naprawdę pełen podejrzliwości.
Dlaczego? Ja jak mówię o komisjach, to je realizuję i doprowadzam do końca, jak na przykład Orlenowską komisję i komisję weryfikacyjną.
Powiedzmy sobie, że ten temat jest mocno zamglony.
Obie doprowadziłem do końca.
Naprawdę jest niejasne dla mnie i zamglone to. Dziękuję.